Tosia Niwczyk, która przeszła w Genewie skomplikowaną operację serca, jest już w swoim domu w Sierakowie koło Rawicza. Teraz nabiera sił po wyczerpującej podróży. Niestety to nie koniec leczenia. Jeśli nie wydarzy się nic nieprzewidzianego, to w kwietniu Antosię czekają dwie wizyty u specjalistów. U laryngologa w związku z porażeniem strun głosowych, które są powikłaniem pooperacyjnym, oraz u kardiologa w Łodzi, który sprawdzi zoperowane serce oraz to, czy przyjmowane przez dziewczynkę leki działają jak należy. Na razie Tosia cieszy się z powrotu do rodzinnego domu. Na spotkania z rodziną i znajomymi musi jednak jeszcze trochę poczekać. Z powodu osłabionej odporności w tej chwili jej kontakty z innymi ludźmi muszą być ograniczone. Rodzice nie ukrywają, że są ogromnie zmęczeni, ale jednocześnie szczęśliwi i wdzięczni. Nadal czekają na ostateczny kosztorys i rachunki z Genewy, by móc rozliczyć się z kliniką. Niestety jest pewne, że będzie to kwota wyższa niż planowano. Tosia musi także rozpocząć intensywną rehabilitację oraz przyjmować drogie leki, a za pół roku czeka ją kolejne cewnikowanie serca. Antosia jest nadal podopieczną Fundacji Się Pomaga i w dalszym ciągu można wpłacać pieniądze na jej konto w fundacji. Można także przy okazji rocznego rozliczenia z Urzędem Skarbowym przekazać dla Tosi swoje półtora procent podatku.